Jak często, a może ile razy naciskasz ten snooze button, drzemkę w swoim telefonie w momencie, gdy załączasz alarm, a potem pędzisz przez swój poranek jak taki bezgłowy kurczak. Witaj, nazywam się Radosław i jestem Ci bardzo wdzięczny za dołączenie do mnie w tej podróży do zbudowania takiego sposobu myślenia, nastawienia, które będzie mówić, tak, potrafię osiągnąć swoje cele, a przy tym w trakcie tego świetnie się bawić, być szczęśliwym i usatysfakcjonowanym z życia. Często właśnie rozmawiając z ludźmi, z przyjaciółmi, zauważyłem, że dużo z nich twierdzi, że nie cierpią poranków i, i w ogóle nie lubią wstawać wcześnie. Ja zawsze byłem raczej osobą, która wcześnie wstaje, ale też późno chodzi spać. Dla mnie cały, cza- cały czas jest wielką zagadką, dlaczego otrzymaliśmy tak wspaniałe urządzenie, tak wspaniały mechanizm, jaki, jakim jest nasze ciało i musimy spędzać jedną trzecią dnia, żeby je naładować. Osobiście uważam, że przynajmniej w moim przypadku pięć godzin jest wystarczające, żeby się wyspać i mieć mnóstwo czasu na, na swoje działania, na swoje aktywności, na to, żeby przeżyć naprawdę piękny dzień. No ale to ja. Nie jest tak, że tak nie, nie powiem, że tak jest zawsze. O, <laughs> to właśnie. Też zdarza mi się przyspać, też zdarza mi się mieć dłuższe, dłuższe spanie. Jestem tylko człowiekiem, prawda? Ale często właśnie rozmawiając z ludźmi, gdy próbowałem się dowiedzieć, dlaczego tak jest, dlaczego nie lubią wcześnie wstawać, albo dlaczego lubią tak dużo spać, gdzieś głęboko jest ukryty ten strach przed, przed całym tym chaosem, który często w naszych życiach jest. Chaosem tego dnia, który jest przed nami. Boimy się tego, boimy się tej monotonii, która, tej rutyny, która jest w naszych dniach. Nie chcemy tego więcej. Bo straciliśmy swoją radość, swoje szczęście, swoje zadowolenie z naszego dnia. O, znowu muszę iść do pracy, tak? Ile razy tak ludzie mówią? Ludzie spędzają czas w, w pracy, której nie cierpią, w życiu, którego nie cierpią. Więc nie dziwne, że próbują w jakiś sposób skrócić ten czas. No jak najlepiej skrócić? Przez spanie, prawda? No ale tak, co jeżeli te poranki mogłyby być inne? Co jeżeli byś, wyobraź sobie, budzisz się pełen energii, radości, tak jakbyś był na wakacjach.
Taka ciekawostka, zawsze mnie to też trochę śmieszyło. Zawsze gdy byłem na wakacjach, to właśnie wtedy mi się najbardziej chciało spać i najdłużej spałem. <laughs> Ale to pomijając, taki, taki, drobia, taki drobny, drobna dygresja. Wyobraź sobie, że budzisz się rano pełen energii i gotowy do, do tego, żeby ruszyć przed siebie i być panem tego dnia. Jak to możesz osiągnąć? No przede wszystkim no, trzeba dotrzeć do tego, czego się boisz, a następnie zacząć się zastanawiać, zadając sobie takie pytania, co takiego niesamowitego może mi się przydarzyć w tym dniu? Ale takiego pozytywnie niesamowitego. Bo znając niektórych ludzi od razu, o tak, i litania tych negatywów. Nie, co takiego pozytywnie niesamowitego może mi się przydarzyć w tym dniu? Jak, jakie małe kroki, działania mogę wykonać, żeby mieć więcej radości w tym dniu? Żeby przyciągnąć tą radość do siebie. Żeby się cieszyć tym dniem. Jak mogę pokonać wszelkiego rodzaju zwątpienia, nie, przeciwności, niepewności, które też się tam mogą gdzieś czaić. Pamiętaj, że nazywanie swoich lęków, mówienie o nich, nazywanie ich na głos albo wypisywanie ich jest bardzo pomocne, bo w tym momencie po pierwsze, te lęki się tak jakby trochę redukują, a po drugie, twój mózg zaczyna pracować w sposób taki, no dobra, jak mogę to rozwiązać? Jakie rozwiązanie są do tego, do tej całej sytuacji? Także bardzo ważne jest, żeby być właśnie obecnym tu i teraz. Nie wybiegać za bardzo do przodu, tylko tu i teraz być. W czym może Ci pomóc techniki głębokiego oddychania? Możesz użyć, poszukać na YouTubie, jest tego mnóstwo różnego rodzaju prowadzonych technik. Nie muszą być to żadne znane typu H O F czy, czy jakiekolwiek inne. To mogą być zwykłe techniki, które będą Tobie pasować. A jeżeli nie chce Ci się szukać, po prostu weź głęboki oddech. Możesz przytrzymać go na chwilę, następnie powoli go wypuść. Powoli wypuść to powietrze. I znowu, możesz przytrzymać, nie musisz. Często słyszałem, że warto jest brać oddech i liczyć powoli do pięciu, sześciu, jeżeli potrafisz do ośmiu. Jeżeli nie, pięć sześć jest wystarczające. pięć sześć sekund brania oddechu i w tym samym tempie mniej więcej wypuszczać powietrze. Bardzo proste ćwiczenie, a pomaga ci się ugruntować w chwili obecnej. Pomaga ci być tu i teraz.
Więc pamiętaj, że przez to, że zaakceptujesz możliwość tego, że każdy dzień może być takim cudem dla ciebie, że zaczniesz zauważać te dobre rzeczy w ciągu dnia, zaczniesz sam planować, co możesz zrobić, żeby ten dzień był radośniejszy, jaśniejszy, bardziej ekscytujący i działać w tym kierunku, przez to zmieniasz swoje poranki, zmieniasz swoje nastawienie do poranków i zmieniasz całe swoje życie. Więc weź ten pierwszy krok, weź zrób ten pierwszy krok w kierunku tego lepszego życia dla ciebie i lepszego, radośniejszego poranka dla ciebie. Zrób go już dzisiaj. Tego ci z całego serca życzę, a także wielu błogosławieństw.